Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich słuchających i zapraszam na trzeci odcinek pod tytułem Pinglish, czyli slang, makaronizmy i fałszywi przyjaciele, którzy nękają Polaków na wyspach. Dzisiaj będzie troszeczkę edukacji, ale będzie też na wesoło, więc serdecznie zapraszam. Według wolnej encyklopedii Wikipedii Pinglish to jest hybryda języka angielskiego oraz innego języka obcego, podczas kiedy Poglish, Ponglish to hybryda języka angielskiego i polskiego. I o tym zjawisku będzie dzisiaj mowa, bo jest to coś, z czym spotykam się na co dzień i jestem też przekonana, że do jakiegoś stopnia sama dopuszczam się tej zbrodni językowej. I jeszcze tylko szybko dla przypomnienia, co to jest makaronizm. Najprościej ujmując, makaronizmy to wyrażenia zaczerpnięte z języka obcego, wplecione w mowę w języku ojczystym. Za to slang jest często definiowany jako zespół wyrażeń, które się uważa za bardzo nieformalne. Występują one najczęściej w mowie niż w piśmie i są zwykle ograniczone do kontekstu lub konkretnej grupy ludzi. I moim zdaniem Pinglish to jest prawdopodobnie slang, który właśnie powstał poprzez dodawanie makaronizmów do języka mówionego potocznie w Anglii. Taka jest moja opinia na ten temat bynajmniej. Jeśli się mylę, to proszę bardzo mnie poprawić, aczkolwiek przyjmijmy na chwilę obecną, że Pinglish to jest właśnie taki slang. Dlaczego moim zdaniem warto o tym mówić? Wydaje mi się, że z dwóch powodów. Pierwszy z nich jest taki, iż my Polacy mieszkający już od dłuższego czasu za granicą bardzo często używamy tych zwrotów, które, no nie oszukujmy się, nie są prawidłowe. A po drugie to osoby, które tych zwrotów nie znają, które mieszkają, nie wiem, całe życie w Polsce, typu nasze rodziny, które zostały, mogą nas nie rozumieć i poza tym wydaje mi się, że możemy brzmieć troszeczkę śmiesznie. Jest bardzo dużo wyrazów i sformułowań, których prawdopodobnie używamy nieprawidłowo lub nadużywamy. Ja tutaj właśnie wybrałam listę tak najbardziej popularnych, moim zdaniem. Aczkolwiek jeśli czegoś zabrakło lub czegoś zapomniałam, to proszę piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie poczytam i też się troszeczkę pośmieję. Zacznijmy więc od słówka, który każdy chyba lubi i które kojarzy się dobrze, czyli holiday. Holiday, jak to często Polacy mówią, holidaye, to jest coś, co wszyscy czekamy, na co czekamy z niecierpliwością i nie możemy się doczekać, żeby właśnie takiego holidaya zabukować.
Zanim jednak zabukujemy albo udamy się na holiday'a, trzeba najpierw troszeczkę zarobić tych pieniążków i w tym może pomóc nam overtime, czyli tak zwane nadgodziny. Niejednokrotnie możemy usłyszeć rozmowę pod tytułem: o kurczę, przydałby mi się jakiś overtime, bo muszę zapłacić za to czy za tamto. Bardzo często ten overtime jest nam dawany w momencie, kiedy jest bardzo busy. Niejednokrotnie rozmawiałam ze swoją koleżanką, która narzekała, iż ma teraz takie busy, że nie wie, za co się wziąć. Mój kolega, który pracował w magazynie, czyli w tak zwanym warehouse'ie, też wielokrotnie narzekał na to, iż jest za busy, zwłaszcza w okresie przedświątecznym, i opowiadał mi, ile to on tych paletek, czy też paletsów zrobił i jak bardzo dużo boksów musiał przełożyć z jednego miejsca w drugie. Opowiadał mi też, że po wielogodzinnym shifcie, czyli dla niewtajemniczonych po wielogodzinnej zmianie, nie mógł się doczekać tego, żeby iść do domu i wreszcie odpocząć. A właśnie, porozmawiajmy chwilę o słownictwie związanym z domem i mieszkaniem. Tu też istnieje bardzo dużo wyrażeń i sformułowań, które mogłyby przyprawić niejedną osobę o zawrót głowy. Mieszkając w Anglii, przecież możemy mieszkać w domku, ale my możemy też mieszkać we flacie. To może być przecież flat z councilu, ale równie dobrze możemy wynajmować od landlorda. Landlord może być prywatny lub możemy wynajmować przez agencję. A wracając jeszcze do naszych flatów, czyli naszych mieszkań, możemy mieć przecież studio, możemy mieć single flat, singiel, <laughs> też się spotkałam z taką pisownią, albo double, czy tudzież dubel. Możemy też mieć przecież jeden bed, dwa bed lub trzy bed. Wynajmując mieszkanie, musimy przecież też pamiętać o płaceniu czynszu, tudzież rentu na czas. Kolejnym interesującym słówkiem to lunchbox, czyli pudełko na przekąski, na kanapki, na jedzenie, które będziemy spożywać w czasie przerwy na lunch. Jest bardzo prawdopodobne, że lunchbox to wyrażenie używane przez ludzi, którzy mają zatrudnienie, mają pracę. Dla tych, którzy takowej nie mają, bardzo ważnym słówkiem to są tak zwane benefity. Każdy, kto mieszka w Anglii, zetknął się w swoim życiu właśnie z tym określeniem benefity, czyli tak zwana kuloniówka, tudzież zasiłek. Temat sam w sobie dosyć kontrowersyjny i złożony. Niektórzy bardzo chętnie po nie sięgają i z nich korzystają, inni wolą się od nich trzymać z daleka. Ja osobiście nigdy nie byłam na benefitach, bo nie, szczerze mówiąc nie byłam na to, nie było na to czasu.
Z reguły przerwa między jednym a drugim zatrudnieniem wynosiła w moim przypadku od 2 do 4 dni, więc nigdy nie miałam takiej potrzeby i miejmy nadzieję za specjalnie, że nie będę miała. I tutaj chciałam apelować do członków rodzin, osób, które właśnie żyją na stałe za granicę, o to, żeby miały trochę cierpliwości i wyrozumiałości, jeśli członkowie ich rodziny wracają do kraju w odwiedziny do rodziny i tak dalej i wypowiadają się bardzo w taki dosyć nietypowy sposób. Opowiadają o swoich ostatnich holidayach, o tym, jak mają busy, ile boksów musieli z warehouse'a przemieścić i przesunąć i przełożyć, a także o tym, że ich landlord jest naprawdę wredny i nie mogą się doczekać o tym, nie wiem, jak dostaną nowego flata. Z drugiej strony my, emigranci, powinniśmy też troszeczkę wkładać wysiłku w to, jak się wysławiamy i zwracać uwagę na to, żeby nasza mowa była poprawna i starać się może nie używać za dużo takich dziwnych makaronizmów, bo to nie brzmi to najlepiej i możemy się narazić na to, że zostaniemy źle odebrani. Zauważyłam zresztą taką dziwną zależność: im kto gorzej mówi po angielsku, tym więcej używa takich dziwnych zwrotów. Ale teraz chciałabym przejść do drugiej części mojego nagrania i porozmawiać o tych false friends, czyli takich fałszywych przyjacielach.
False friends to są takie podstępne wyrazy, które przypominają nam niektóre polskie słówka, aczkolwiek one są albo wymawiane inaczej lub znaczą coś zupełnie innego.
I tutaj znajduje się lista takich słówek pułapek, które ja sama wielokrotnie usłyszałam z ust Polaków. Klasycznym przykładem słowa pułapki to jest polski wyraz data, a angielski data, który jest używany jako data, na przykład 24 maja, zamiast poprawnego słówka date. Następnie mamy actual, który znaczy faktyczny i jest używany jako aktualny, obecny, co jest nieprawidłowe, ponieważ aktualny, obecny to byłoby current. Następne zestawienie należy do jednych z moich ulubionych. Antics i antiques brzmią podobnie, aczkolwiek znaczą coś zupełnie innego. Antiques w wersji po prawej stronie znaczą antyki, podczas kiedy antics to jest słówko, które można przetłumaczyć jako wybryki, zachowania na przykład pod wpływem środków odurzających i tak dalej. Więc jeśli powiemy komuś I would like to show you my antics, bynajmniej nie będziemy się chwalić kolekcją antyków, I w tym wypadku osoba, z którą będziemy rozmawiać, może się czuć lekko zmieszana i może się obawiać, iż pokażemy im coś dosyć kontrowersyjnego, na przykład nasze zachowanie z ostatniej imprezy i tak dalej. Warto też znać różnicę między wyrazem baton i chocolate bar. Baton to jest pałka, więc jeśli mamy ochotę na Snickersa, musimy po prostu wyrazić nasze życzenia dosyć stanowczo, bo baton nie znaczy batona. Tak samo, gdy mamy ochotę na fajny sportowy dresik, jeśli poprosimy o dres, dostaniemy sukienkę. Więc jeśli naprawdę marzy nam się jakiś fajny właśnie, tak już wspomniałam, dres, musimy poprosić o tracksuit. A jeśli ktoś ma tendencję do mówienia i chodzenia przez sen, czyli do lunatykowania, nie polecam określać siebie jako lunatic. Osoba, która tak się właśnie zachowuje w czasie snu, to jest sleepwalker. Warto to zapamiętać, ponieważ lunatyk to jest osoba szalona. Bynajmniej to nie jest szaleństwo pozytywne, lecz bardzo negatywne, na pograniczu choroby umysłowej. Jeśli pracujemy w fabryce, to warto zapamiętać, że fabryka po angielsku to jest factory, a nie fabric, bo fabric oznacza tkaninę lub materiał. Za to jeśli zajmujemy się pracą w marketingu i tworzymy różne produkty marketingowe typu transparenty, musimy pamiętać, że transparent w tym znaczeniu w języku angielskim to banner, a nie transparent, ponieważ transparent oznacza przezroczysty. Kolejne słówko, które jest dosyć ważne i często mylone, to promotion. Promotion oznacza awans, nie oznacza ono jakichś specjalnych ofert, zniżek, promocji itd. Jeśli jesteśmy w sklepie i takowych szukamy, szukajmy special offers, discounts itd. Ostatnie słówko warte zapamiętania to pension. Pension nie oznacza pensji, tylko emeryturę, a pensja to salary. I to byłoby chyba wszystko na dziś. Poczuję, że powoli dostaję lekkiej chrypki i boję się, że mam drobne przeziębienie i nie chciałabym jutro walnąć tak zwanego przysłowiowego sicka. Mam też nadzieję, że cała i zdrowa dotrę do pracy na swojego shifta. Dziękuję bardzo wszystkim, pozdrawiam i do usłyszenia.